Prezentacja Toyota Aygo, dosyć nietypowa fura w mojej ofercie. Auto sprowadzone przeze mnie na zamówienie w 2019 roku w lutym. Silnik potężny 1.0, 68 koni, trzycylindrowy, na łańcuchu, kompletnie bezobsługowy. Bardzo dobra jednostka napędowa, jeżeli chodzi o niezawodność. Bardzo tania w utrzymaniu. Auto z 2007 roku i tutaj w bardzo poszukiwanej wersji, bo ze skrzynią automatyczną. Tak naprawdę jest to półautomat, no ale małe auto z automatem jest naprawdę mega poszukiwane. Pamiętam, jak to auto szukałem dla klientki, no to niestety było bardzo ciężko kupić coś małego właśnie w automacie. Auto wyszukałem w Austrii, zakupione od pierwszej właścicielki. Było dosyć porysowane, jak do nas przyjechało. Mamy zdjęcia z zakupu. Oczywiście osobom zainteresowanym pokażemy. Były to rysy takie parkingowe, jeździła tym pani. Porysowana tak naprawdę była z każdej strony. W Polsce auto tak naprawdę zostało odnowione lakierniczo. Zaraz przejdziemy do powłoki lakierniczej, to Wam pokażę. Na tych elementach, które były lakierowane, będzie drugi lakier. Samochód w Polsce został doposażony w klimatyzację. Klimatyzacja manualna, w 100% sprawna. Wersja dosyć bogata, jak już tu mamy klimatyzację, mamy, mówię, skrzynię automatyczną, mamy elektryczne szyby, jasny środek beżowy, bardzo rzadko spotykany. Alufelgi zostały dołożone w Polsce, bo auto przyjechało na stalowych felgach i te stalowe felgi są dodawane z oponami zimowymi. 2007 rok, tutaj przebieg teraz aktualnie 178. W momencie sprowadzenia z Austrii w 2019 samochód miał przejechany 168 dokładnie. Mamy pełną dokumentację zdjęciową z zakupu tego samochodu w Austrii. Mówię, jeden właściciel w Austrii, jedna właścicielka i tutaj też jedna właścicielka, także mamy tak naprawdę od nowości dwóch właścicieli i obydwie to kobiety. Autko, tak jak widzicie, w fajnym kolorze, ciekawym, takim chabrowym, niebieski chabrowy, ja tak mówię, na kolorach mocno się nie znam. Wersja pięciodrzwiowa, tak, tutaj są drzwi. Tutaj mamy tylny błotnik, zobaczcie, jest wersja pięciodrzwiowa, z tyłu szyby uchylne, z przodu elektrycznie opuszczane. No dobra, przechodzimy do powłoki lakierniczej, pokażę Wam, jak się prezentuje powłoka lakiernicza konkretnie w tym egzemplarzu. Zaczniemy sobie od ogromnego dachu. Grubość, jak widzicie, 160. Drzwi mamy 190, błotnik 260, 230, 300, tutaj 300, Mówię, tutaj był element lakierowany. Cała tak naprawdę dookoła była lakierowana, z tego co pamiętam. No tutaj element błotnika, na przykład tylnego, no to lakiernik nie liczy tak naprawdę jak pełny element, bo widzicie, jaki on jest mały. Samochód był, mówię, porysowany, takie szkody typowo parkingowe. Był lakierowany w 2019 roku i na szczęście nie został porysowany w Polsce. Tutaj maskę macie akurat w oryginale. A boki, tak jak widzicie, po 200, po 300 mikronów. Tutaj mamy grubiej. Mamy zdjęcia, także zdjęcia oczywiście osobom zainteresowanym prześlę. To były tylko i wyłącznie rysy. Także tu mamy drugi lakier. Lakier nie był zdzierany do zera, no to za duże koszty. Także zostało to po prostu naniesione na tamtą powłokę. Tak to wygląda. Generalnie zderzaka nie zmierzymy, bo jest plastikowy. Także generalnie cały samochód mamy dookoła w drugim lakierze. W oryginale mamy dach i przednią maskę. Ale mówię, to jest drugi lakier, gdzie mamy dokumentację, dlaczego był samochód lakierowany, był po prostu porysowany. Bardzo fajne auto na początek, jeżeli ktoś szuka samochodu takiego, że dopiero zaczyna swoją przygodę z motoryzacją. Naprawdę mega mały samochód. W środku całkiem pojemny, jeżeli chodzi o przewożenie osób. Nie jest jakoś mocno mało miejsca. No taka tak naprawdę zabaweczka jak dla mnie. No, silniczek 1.0, 68 koni. No nie jest to demon prędkości, ale za to jest mega niezawodny. Słynie generalnie ten silnik z tego, że nie ma kompletnie przy nim co do roboty. Przykładowo do silnika wchodzi bodajże 2,5 litra oleju, czy 2,6 litra oleju. Nawet wymiana, serwis olejowy w tym samochodzie jest o połowę tańszy jak w normalnym aucie. Także naprawdę taki samochód niskobudżetowy, jeżeli chodzi o utrzymanie i dosyć bezpieczny przy zakupie. Tutaj też auto było kupione jako pierwsze dla pani. Chciała mieć małe auto w automacie i takie auto sprowadziliśmy. Teraz samochód został u nas zostawiony w rozliczeniu. No i już już ta osoba wybrała u nas taki samochód naprawdę już pełnowymiarowy, V60, D5 w AWD, także też przesiadka dosyć tutaj duża zmiana. No, jak do tej pory klientka jest bardzo zadowolona. Samochód, mówię, zostawiony u nas w rozliczeniu. Pamiętajcie, że te auta, które ja sprzedaję, sprowadzam bez problemu, przyjmuję w rozliczeniu, bo znam te samochody i wiem, co przy nich tak naprawdę robiłem. Samochód na bieżąco serwisowany, olej w silniku był wymieniany dokładnie 2000 km temu, czyli przy 176 i był też robiony serwis klimatyzacji.
Także macie auto tak naprawdę po serwisie, nic na dzień dzisiejszy nie trzeba robić. Klocki tarcze z przodu w porządku, z tyłu bębny też w porządku, ręczny w porządku, zawieszenie bez stuków, bez puków. Do auta mamy drugi komplet kół, tutaj opony zimowe w bardzo ładnym stanie, tak jak widzicie, z kołpakami oryginalnymi Toyoty. Wystawiłem je na zewnątrz, bo tu jest bardzo mały bagażniczek, zaraz do niego przejdziemy. To jest właśnie ten przepasny bagażnik. Tutaj dodatkowo są schowane jeszcze drugi komplet dywaników, tak jak widzicie, welurowych. Teraz są gumowe założone. No i bardzo fajny środek ma samochód, rzadko spotykany generalnie w AYGO, bo jasny beż. Tutaj otwieramy tylko i wyłącznie szybę. Samochód stworzony to są tak naprawdę trojaczki, Citroen, Peugeot i Toyota stworzyli wspólnie samochód. Trzy koncerny, tak jak widzicie, no mega budżetowy samochód, nawet nie ma tutaj obitek drzwi, tak zwanych boczków. Tapicerka jasna, cztery poduszki powietrzne, klimatyzacja, wspomaganie, szyby elektryczne z przodu. Tutaj mamy jakieś delikatne, widzicie, szarpnięcie, pewnie jak były wkładane koła. Generalnie auto bardzo zadbane, nie widać kompletnie po nim przebiegu. Zresztą to nie jest też duży przebieg, no auto jest z 2007 roku, także przebieg też jest całkiem w porządku. Fotele, tak jak widzicie, w stanie praktycznie nienagannym. Tutaj mamy skrzynię półautomatyczną. Co to znaczy? To znaczy tyle, że to jest przerobiona skrzynia, znaczy przerobiona, fabrycznie zrobiona przez Toyotę skrzynia ręczna, przerobiona na automatyczną. Charakterystyka jazdy tej skrzyni jest taka, że czujemy zmianę biegów, czyli po prostu między zmianami jest odczuwalne takie przyhamowanie samochodu i wtedy samochód zmienia bieg. I ważna jeszcze różnica jest taka, że nie mamy takiego typowego postojowego, takiego parkingu. Momencik. Wrócimy do skrzyni, bo tutaj musiałem otworzyć maskę. Nie ma typowego takiego parkingu, czyli samochód tak jakby jest zostawiany na luzie, więc trzeba pamiętać o tym, żeby zaciągać ręczny. Takiego typowego parkingu jak w skrzyni automatycznej, klasycznej nie ma. Przy sprowadzeniu samochodu, po sprowadzeniu samochodu do Polski został wymieniony też olej w skrzyni, także też olej był wymieniany przy 168 tysiącach, także też macie święty spokój. Tutaj możecie wymieniać co 30-40 tysięcy, to jest tak niski koszt wymiany tego oleju, że porównywalny z wymianą oleju i filtrów w silniku. Tak wygląda ten potężna jednostka trzycylindrowa 1.0, chwalona za niezawodność. Tak jak widzicie, są naloty rdzy, ale to jest normalne w Toyocie, w Hondzie tak samo. I tutaj tu też mamy jakiś nalot delikatny rdzy. No ale to jest, mówię, jeżeli ktoś szuka tego modelu konkretnie, no to jest to norma, to nie jest nic nadzwyczajnego. Przejdziemy sobie do dokumentacji. Do auta mamy komplet kluczy, jeden z centralnym zamkiem, tak jak widzicie, drugi surówka, tak zwana serwisówka, też na tym kluczyku jesteście w stanie odpalić samochód. Auto, nie powiedziałem, jest wyposażone fabrycznie w oryginalny zestaw Bluetooth do rozmów. To też jest fajny, fajny dodatek przy takim samochodzie. Samochód w Austrii był serwisowany w Toyocie. Tutaj przy tym samochodzie nie ma typowej książki serwisowej papierowej, bo była prowadzona książka serwisowa elektroniczna. Tutaj macie faktury z Toyoty z 13, z 14 roku, z 12 roku.
Wszystko było robione w Toyocie generalnie tam. I tutaj mamy wydruki z przeglądów technicznych też austriackich. Zobaczcie, tutaj mamy 147 tysięcy przebieg. Tutaj mamy 109 tysięcy przebieg. Co tutaj mamy jeszcze? Tych wydruków jest sporo. Książki takiej papierowej typowo nie ma. I jest prowadzona dokumentacja taka, że jest wlepka od wymiany oleju i tak naprawdę tyle. Jak nie było książki, no to tak naprawdę nikt jej nie zakładał. Tu 60 tysięcy, no generalnie jest to wszystko. Jakieś tam dokumentacje odnośnie potwierdzenia przebiegu są. Samochód generalnie, tak jak mówiłem, mega zadbany, bardzo fajny, mówię, do miasta, bardzo fajny na początek. Opony letnie w bardzo ładnym stanie, zaraz zobaczymy, z którego roku. Tutaj macie 14, jeżeli chodzi o rozmiar. 17 rok, opona Michelin. Grubość bieżnika praktycznie jak nowa, także tutaj myślę, że spokojnie wytrzyma bardzo, bardzo długo. Minusem, że auto jest lakierowane, tyle że mamy dokumentację fotograficzną, dlaczego było lakierowane, po prostu było porysowane. Nie zapominajcie, że te samochody naprawdę są użytkowane często przez niedoświadczonych kierowców, jako właśnie pierwsze tak naprawdę kupowane, żeby tak naprawdę tą przygodę z motoryzacją sobie rozpocząć. I tak było w kwestii i pierwszej właścicielki w Austrii, i w kwestii tutaj pierwszej właścicielki w Polsce. Na szczęście w Polsce auto nie zostało porysowane, więc od momentu, kiedy my auto sprowadziliśmy, zostało u nas polakierowane. Mamy dokumentację, dlaczego taką dokumentację zdjęciową oczywiście jesteśmy w stanie udostępnić. Cena tego samochodu, auto jest zarejestrowane, ubezpieczone, cena tego auta na gotowo to jest, cena będzie taka, że będziemy auto wystawiać 16 900 i tutaj myślę, że to będzie jeden, jedyny egzemplarz z klimatyzacją i ze skrzynią automatyczną. No półautomatyczną, tak to powinienem fachowo nazywać, ale jeździ się jak automatem, więc małe auto w automacie, bardzo poszukiwany temat. I tutaj wjeżdża Toyotka do oferty, mówię 16 900. Na auto wystawiam oczywiście fakturę VAT marży, czyli nie macie opłaty skarbowej. Samochód sprawdzony, technicznie w stanie praktycznie idealnym. Klimatyzacja w 100% sprawna i tu jest, mówię, rzadkością, że w AYGO jest ogólnie klimatyzacja, także tutaj to, że jest automat i klimatyzacja, to są ogromne zalety tego egzemplarza. Kolejną zaletą jest to, że auto jest tak naprawdę od drugiego właściciela, bezwypadkowe w 100%. Mamy zdjęcia z zakupu tego samochodu, także wszystko możemy tak naprawdę osobie zainteresowanej udostępnić, oczywiście później przesłać, jeżeli się zdecyduje na ten samochód i będzie miała dalej historię tego auta. Generalnie lakierniczo nie ma się do czego przyczepić, nie ma nigdzie zarysowań, zobaczcie, nie ma żadnych odprysków tak naprawdę na masce, na zderzaku.
Po bokach no nie ma tak naprawdę żadnych uszkodzeń lakierniczych i to też jest plus właśnie tego, że samochód był niedawno tak naprawdę, bo 2 lata temu lakierowany, bo nie macie żadnych takich uszkodzeń lakierniczych. Nie ma nigdzie korozji w tych newralgicznych miejscach, bo te Toyotki potrafią tam tylne nadkola im skorodować. Także tutaj to wszystko naprawdę wygląda bardzo fajnie. Mówię, małe auto, rzadko u nas bywa. Dlaczego? Dlatego, że te samochody małe, małolitrażowe za granicą są praktycznie w tych samych cenach co u nas, a czasami są nawet droższe, więc import takich samochodów jest mało opłacalny. Tutaj mówię, to auto było sprowadzone na zamówienie i generalnie jak sobie prześledzicie samochody małe z automatem, to jest naprawdę ciężki temat, żeby taki samochód kupić. Także jeżeli ktoś szuka małego auta w automacie, to zapraszamy. Co do ceny, oczywiście jest cena do negocjacji, ale niewielkiej. Dobra, co nam pozostało? Pozostało nam zobaczyć Toyotę od spodu, także lecimy na stację, zobaczymy, jak wygląda podwozie tego konkretnego egzemplarza. Zobaczymy Toyotkę od spodu. Przypominam, auto było sprowadzone z Austrii. Także taki podobny klimat jak w Szwecji będziemy mieli. Tak wygląda podwozie. Mały samochód, to będziemy szybko nagrywać. Wydech z tyłu poprzeczny. Tutaj na zawieszeniu korozja niewielka. Tak naprawdę tyle. A czeka cienka rura. Z czego oni robią te wydechy? Przelot naprawdę ogromny. No ale co tu się dziwić, 1.0. Bezobsługowa kompletnie jednostka, której wymiana oleju to 200 zł z filtrami. Tak wygląda AYGO od spodu. Fajny samochodzik, fajny na początek, jak ktoś szuka małego auta w automacie, no to naprawdę fajna propozycja. Zapraszam do subskrypcji naszego kanału i do obserwacji nas na Facebooku. Pozdrawiam.